Panie Marszałku, Wysoka Izbo, to bardzo ważna poprawka Senatu zabezpieczająca ludzi starych przed agresywnością akwizytorów finansowych, nakazująca, aby kredyt hipoteczny odwrócony podpisywać u notariusza. Ta poprawka zabezpiecza przed pochopnymi decyzjami w sytuacjach podpisywania kredytu zwykle raz w życiu i to u schyłku swojego życia. Dlatego należy chyba się podziękowanie senatorom, że zwrócili uwagę na tą niedogodność tej w sumie dobrej ustawy. Natomiast ministrowi finansów chciałbym zadać bardzo nieprzyjemne pytanie. W czyim interesie działa pan, rekomendując odrzucenie przez Wysoką Izbę tej poprawki? Czy w interesie korporacji finansowych, których w naturalny sposób będzie zależało na szybkim i jak największym sprzedaży tego nowego produktu zwanego kredyt, odwrócony kredyt hipoteczny? Przy, w większości ludziom starym. A bo w interesie tych ludzi starych, ludzi często pogubionych w świecie finansów, leży przyjęcie tej poprawki, aby mieli czas na zastanowienie się, aby świadomie decydowali o swoim majątku, dorobku całego życia, o swoich nieruchomościach. Dziękuję.